Witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny w mojej kuchni. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na film, w którym będę robiła pastę jajeczną. Ja osobiście bardzo lubię pasty, wszelkiego rodzaju pasty, czy rybne, czy właśnie jajeczne, na kanapki, dlatego że no, wędliny już się po pewnym czasie mogą znudzić, a w dzisiejszych czasach sami dobrze wiecie, że te kupne wędliny czasami mają wszystkie jednakowy, jednakowy smak. No i może nie będę popularna w tym, co powiem, różnią się ceną, ale smakiem niewiele. Także jeżeli nie mam akurat własnych wędlin, czy właśnie wędlin z takiego dobrego źródła, to bardzo lubię pastę jajeczną. Pastę jajeczną po prostu, co nam potrzeba, <laughs> przepraszam Was, co nam potrzeba do tego, żeby zrobić pastę jajeczną. Ja taką jedną porcję robię z sześciu jaj. To nie są duże jaja, bo to są jaja ekologiczne i one w tej chwili w okresie zimowym nie są dużymi, nie mają dużych rozmiarów, więc taką porcję robię z sześciu jaj. Będzie nam potrzebna sól, pieprz, musztarda i oczywiście do takiej pasty jajecznej będzie potrzebny majonez, który również dzisiaj zrobimy. A do majonezu będzie nam potrzebny olej, musztarda, odrobina cukru, również sól, pieprz i oczywiście troszeczkę soku z cytryny. I za chwilę będziemy robili majonez, ale zanim zaczniemy, to nie wiem, być może Wam się tak zdarzyło, że czasami macie w lodówce położone jajko nieugotowane i ugotowane i nie wiecie, które jest ugotowane, a które nie. To podam Wam sposób, jak odróżnić, które jest jajko surowe, a które jest jajko ugotowane. I teraz pokażę Wam, to jest jajko nieugotowane, a to jest jajko ugotowane. I teraz jak one się obracają? To jajko, jak widzicie, mimo mojej y, użytej siły, one jednak, ono jednak się nie obraca. Natomiast jajko, które jest ugotowane, zobaczcie, jakie ma szybkie obroty. A tutaj po prostu wiadomo, to żółtko tutaj, mimo że ja używam, to bardzo ciężko jest je w ten obrotowy ruch wprawić. Można tak i teraz wiem, że takie stare gospochy <laughs> jak my, to już po prostu wiedzą i te osoby, które również często gotują. Natomiast młodzież nie zawsze wie, także to jest taka informacja. No dobrze, damy to jajko ugotowane, sprawdzę, tak, to jest ugotowane, to jest jajko surowe.
Słuchajcie, naszą sałatkę jajeczną, bo tak, ta, taka sałatka jajeczna, będzie, ja będę robiła ją tym razem tylko i wyłącznie z jajek, z majonezu i będę doprawiała. Natomiast można również taką pastę jajeczną zrobić, dodać szczypiorek do tej pasty, szczypiorek czy koperek. Ja dzisiaj, ponieważ dla mnie taka porcja może być duża i nie chcę robić ani z cebulką, ani ze szczypiorkiem, natomiast szczypiorek sobie potem posypię dodatkowo, jak zrobię kanapkę, posmaruję pastą jajeczną, to wtedy na wierzch tej pasty posypię szczypiorek. No ale oczywiście naszą pastę jajeczną zaczynamy od zrobienia majonezu. I jeżeli ten temat Was interesuje, jeżeli lubicie pasty na kanapki, to zapraszam na film. Naszą pastę jajeczną zaczniemy robić od majonezu, ale oczywiście zanim zaczniemy cokolwiek robić, ja jak zwykle mam do Was bardzo dużą prośbę, zwłaszcza do tych osób, które jeszcze mnie nie subskrybują, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału, no i oczywiście wciśnięcia dzwoneczka i wtedy na bieżąco będziecie z moimi filmami. A wszystkich tych, którzy ze mną są od początku, to tym wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. I jeżeli ta, ten film Wam się spodoba, to dajcie łapkę w górę. Dobra, zaczynamy robić majonez. Ja będę swój majonez robiła w Thermomixie. Tak jak już wspominałam, to jest taki stary model, ale on się bardzo dobrze sprawdza i dlatego na razie nie mam nowego modelu. Do tego, do, wkładam do tego garnka, tutaj tego robotu jest taka, taka, takie mieszadełko. Ja będę swój majonez robiła z całego jajka, więc ja tutaj mam jajka sprawdzone, pozwolę sobie od razu tu jajko wbić do, do misy. Do tego damy łyżeczkę cukru, no tak niedużą łyżeczkę cukru, dwie łyżeczki musztardy. Ja wszystkie składniki, tak jak zawsze, podam pod filmem, także będziecie mogli sobie tam zerknąć. Ja używam musztardy miodowej, nie lubię ostrej i myślę, że do takiego majonezu najlepsza jest właśnie musztarda miodowa. Ja oczywiście ją bardzo lubię, sobie łyżeczkę Mm, obliżę, bardzo dobra musztarda. Dobrze, musztardę. Do tego damy troszeczkę soku z cytryny. Ja to tak daję na oko, ale cytrynkę. Dajemy pieprz. Mniej więcej koło łyżeczki, to już zależy jak lubicie, bo już tego typu rzeczy zawsze są tak, że do, tyle do, tak doprawiamy, jak lubimy. No i ja daję takie około pół łyżeczki, około pół łyżeczki soli. Słuchajcie, czym się różni majonez, który jest robiony na całym jajku, od tego majonezu, który jest robiony na, tylko na żółtku? Ten na żółtku jest bardziej taki może jedwabisty, bardziej taki e, atłasowy w, tym, w tej swojej konsystencji, natomiast na całym jajku jest najbardziej taki napowietrzony, jest bardziej ten majonez taki puszysty, no i jest troszeczkę bardziej e, jasny, jest bardziej jasny niż ten robiony, który jest robiony na żółtku. To jest kwestia, słuchajcie, jak lubicie, a ja, żeby nie zostawało mi jedno białko, to robię dzisiaj na, na całym jajku. No i dobrze, tutaj mamy w tej chwili, weźmiemy, troszeczkę wymieszamy. Wymieszamy. Och, przepraszam Was, muszę włączyć.
Ja już mam robot
Oczywiście. Robot włączony. Widzicie, jak to jest w trakcie nagrywania, ponieważ tutaj y, ja sobie jednak na potrzeby filmu robię tutaj na stole, bo generalnie blat roboczy mam tu pod oknem, no ale żebyście Wy mogli lepiej y, widzieć, dlatego robię tutaj to na stole. Y, już mam włączone, y, włączony robot i w tej chwili będę y, mieszać y, y, to, co wsypaliśmy tutaj wszystko do garnka i będziemy dodawali olej, więc już tutaj sobie nastawiam na czas i to będzie mniej więcej trzy minuty, około trzech minut. Pozycja tak trzy. O, i w tej chwili leję olej i ten olej leję tak tutaj na to, żeby mi tak kapało. I to sobie ładnie kapie do środka ten olej. I wtedy nie muszę uważać, żeby mi się zważyło. Majonez mamy zrobiony. Ja nastawiłam na trzy minuty, ale nie potrzeba trzech minut. Wystarczą dwie minuty i jakbyś tu pokazał, zobaczcie, jaki mamy już fantastyczny majonez zrobiony. Bardzo szybciutko, bez zbędnego wysiłku.
Siłku.
Majonez mam zrobiony, ja sobie go teraz przełożę tutaj do miseczki, którą sobie później zamknę i będę miała na inne dania. O, I on jest fajny, puszysty. Ja tak do końca nie, nie czyszczę tego garnka, między innymi dlatego, że będę robiła pastę jajeczną i wtedy nie będę musiała już dodawać. Nie będę musiała dodawać już majonezu, bo mam tutaj majonez o, już w garnku, a ten majonez tutaj, który mam, wyszła taka porcja majonezu. Ja sobie zamknę w pojemnik i on oczywiście pójdzie do lodówki i będzie czekał na kolejne potrawy. Majonez mamy zrobiony. Sami widzicie, że zrobienie majonezu naprawdę nie jest trudne. Ja w tej chwili zacznę sobie obierać, obierać jajka. O, i zaraz będziemy robić dalej. Jajka już mamy obrane i w tej chwili te jajka wrzucę tutaj sobie do robota, sześć jajek. Do tego dodam jeszcze łyżeczkę musztardy, ale to tak jak mówię, to już sobie możecie we własnym zakresie, tak jak lubicie. Muszę wyjąć teraz tutaj, mam jeszcze czystą tą łyżeczkę musztardy. Damy oczywiście troszeczkę soli, no bo mamy sześć jajek, które wymagają tutaj soli. Troszeczkę i też dodam jeszcze do tego pieprzu. Tego pieprzu dodajecie również tyle, ile lubicie. Ja oczywiście, tak jak Wam wspominałam, można dodać pod koniec, można dodać, ale nie teraz szczypiorek, bo jakbyście dali teraz, to ta pasta jajeczna zrobiłaby się zielona, więc jak już w zasadzie macie taką pastę, to dopiero wtedy pod koniec dodajemy mm, oczywiście szczypiorek czy, czy koper. No dobrze, ja będę sobie tutaj robiła, jakiś tu czas sobie nastawię, załóżmy tak koło dwudziestu sekund. I oczywiście mam takie urządzenie, taką kopystkę i sobie tutaj będę pomagała. O, no nic tutaj nie zobaczysz teraz. Nie, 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 nie. To nie widać dobrze, a ja muszę teraz zobaczyć właśnie, na ile to się, bo tu jeszcze jest według mnie, tylko sobie tu poprawię, bo to musi być, w tej chwili to ma konsystencję takiego, widzicie, takiego jeszcze granulatu. A ja wolę, jak jednak to jest jeszcze bardziej taka pasta zrobiona.
Mm. Ale spróbuję. Na wszystko jest bardzo dobra. Także jeszcze, jeszcze będę troszeczkę, jeszcze troszeczkę. O, pastę jajeczną mamy już zrobioną. Jest taka w miarę gładka. Ja ją sobie w tej chwili przełożę do naczynia. I za chwileczkę tą pastę, ja do tej pasty posypię ją jeszcze szczypiorkiem. Pasta, jak widzicie, jest już w miseczce. No i z sześciu jajek widzicie mniej więcej, jaka wyszła porcja. Ja w tej chwili sobie pokroję szczypiorek i ten szczypiorek dam na wierzch tej pasty jajecznej. No i to mówię po raz kolejny, że jeżeli jesteście zwolennikiem, zwolennikiem tego, żeby cebulka była, czy nie macie szczypiorku, to właśnie można dodać sobie, to tak nie za dużo. I mamy taki szczypiorek i już można taką pastę sobie brać razem z tym szczypiorkiem. O, ja lubię akurat jak na paście jest na wierzchu. No i oczywiście, słuchajcie, będziemy robić sobie kanapkę, bo ja już sobie tutaj robię, szykuję. Do pasty jajecznej, słuchajcie, tak samo jak ja, jak do pasty rybnej, ja bardzo lubię akurat jeszcze ogóreczki. Jeżeli macie ochotę czy na pomidory, czy na jakieś inne dodatki, to jest tak jak wspominałam, to jest już kwestia tego, co kto lubi. My oczywiście no, musimy sobie zrobić kanapkę z masłem, chleb dobry, do tego masło i za chwileczkę będziemy robić kanapkę. Ja bardzo lubię tego typu kanapki, troszeczkę inne. Pasty, za, ja pamiętam z dzieciństwa, były bardzo popularne właśnie dlatego, że nie było, słuchajcie, tylu wędlin i mama bardzo często robiła różnego rodzaju pasty i one naprawdę są dobre i bardzo dobrze się sprawdzają. No, dajemy naszą pastę w tej chwili na, na, nasz, na nasz chlebek, na nasz chleb. Ojej, tu się wzięłam. A! No widzicie, jak to jest przed kamerą. Pasty sobie nie żałujemy, dajemy dużo pasty.
O, i za chwileczkę damy sobie jeszcze do tego ogórka. Hmm, ale będzie kanapka. Muszę Wam powiedzieć, że takie kanapki to ja bardzo lubię i my zaraz tutaj sobie z operatorem, słuchajcie, zjemy po takiej kanapce. No podejrzewam, słuchajcie, że na jednej kanapce się nie skończy. No oczywiście muszę spróbować, mimo że zawsze mi to wychodzi nieestetycznie <laughs> to jedzenie. No ale uważam, że każdy dobry kucharz musi po prostu trochę spróbować. No co ja Wam będę mówić? To jest naprawdę bardzo dobre. Taka pasta super, super smakuje. Mm. Słuchajcie, ogórki własnej roboty, majonez własnej roboty, jajka dobre ze sprawdzonego źródła. Co tu może być niedobrego? Wszystko jest pyszne, zdrowe i bardzo dobre. Ja się dzisiaj będę z Wami żegnać. My będziemy zaraz wsuwać nasze pyszności. Wiem, wiem, z pełnymi ustami się nie mówi, ale słuchajcie, zwróćcie uwagę, że zrobienie takiej pasty naprawdę bardzo szybko idzie. Tak jak my, może nam to trochę dłużej idzie, dlatego że my to robimy pod potrzeby filmu, to jest też trochę inaczej, ale wy jak robicie w domu, słuchajcie, to jest naprawdę, zrobienie majonezu jest bardzo króciutko i zrobienie y, również pasty jajecznej, naprawdę to wszyściutko jest, y, wszystko jest bardzo krótkie do zrobienia, a jednocześnie naprawdę wiemy, co jemy i taki majonez świetnie się też nadaje do smarowania kanapek później. Nie musicie też masła używać, tylko właśnie jak macie taki dobry majonez, to, to on jest naprawdę pyszny. Jeżeli jeszcze chodzi o ten majonez, to zwrócę Wam uwagę, że jak macie, robicie własnej roboty, to on potrafi Wam się czasami takie przezroczyste, jak gdyby troszeczkę, może nie to, że olej się oddziela, ale jest taka na warstwie taka, taka, no taka specyficzna <laughs> warstwa się robi. Nigdy tym się nie zrażajcie, bo to wystarczy wymieszać jak gdyby od nowa i jest przepyszny, bo na, nie ma tutaj żadnych ulepszaczy, przedłużaczy życia. Naprawdę proponuję Wam, róbmy sobie majonez, róbmy sobie własne pasty, bo to jest naprawdę pyszne. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się ciepło, cześć! Mm. Ale pycha. Pyszne. Pyszna. <laughs> Mm. Super.